Dlaczego film jest czarno-biały?
Bo było taniej. <laughs> Naprawdę to był bardzo poważny argument, bo my wiedzieliśmy, że nie będziemy mieli ani czasu, ani środków, żeby zrekonstruować tak, jak chcemy to. I no nie ma już sztetli przedwojennych, tak? My zdecydowaliśmy się na kolejną szaloną rzecz, to znaczy, że używamy w niektórych partiach filmu nawet stuletnich zdjęć, które ożywialiśmy, tak? My dokręcaliśmy większość sekwencji przejazdów, taborów na green screenach, po czym w postprodukcji to było razem składane. Moim zdaniem zresztą to jest właśnie taki przykład, jak w tak zwanym kinie artystycznym my byśmy sobie nie, nie poradzili bez współczesnej technologii. I mało tego, w czarno-białym filmie dużo mniej widać granice ingerencji komputera. Tak jak nam się wydaje, że zwykle w kinie akcji sprawdza się ta cała postprodukcja, to jest nie do końca prawda. W czarno-białym filmie to jest, można powiedzieć, łatwiejsze w niektórych momentach. A dwa, też to był taki wybór, no, można powiedzieć, natury emocjonalnej. Jest coś takiego, jest taki imprinting kulturowy. My chcieliśmy, żeby to było oparte na pewnych obrazach, fotografiach z tego okresu, żeby to miało też taki klimat pewnego albumu świata, którego już nie ma. Jak z takich przewracanych kartek. No jak mówię, to jest film o utracie. My też nie udajemy, że dzisiaj jesteśmy jakimiś wybitnymi ekspertami od Romów. Tak? Nie, to, to nie jest. Nam się udało do tego wszystkiego jakby dojść, przeniknąć do pewnego momentu, ale nie jesteśmy Cyganami. Nie, nie. Ten rodzaj pewnego dystansu to było kolejne karkołomne założenie. W tym filmie nie ma ani jednego zbliżenia. Postanowiliśmy właśnie, że absolutnie oddalamy to, mimo że potem się okazuje, niektórzy myślą, że tam są, że jakby emocje jednak działają tak, jakby struktura mózgu emocji jest taka, że wydaje się, nawet niektórzy mówią, a w tym zbliżeniu, jak ona tam płacze czy coś. Nie ma. Nie ma ani jednego w takim rozumieniu filmowym zbliżenia. No bo właśnie to jest tyle, na ile mogliśmy w to, w to, w to wejść. I, i czarno-biały film pomagał w tym, byśmy nie, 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 nie wykonali tego w kolorze. Dwa, chcieliśmy, bo w sumie cała chyba, tego użyję już wyświechtanego słowa, narracja, ale i w literaturze, w kinie, dotycząca Romów, ona jest oparta na dwóch absolutnie dramatycznych stereotypach. Jeden to jest ten folklor, mit takiego romantycznego cygana, gitary i tak dalej, a drugi Rom jako problem, tak, jako ci kryminogenni, nie, nieintegrujący się i tak dalej. No i my wiedzieliśmy, że tą przestrzeń Też jej nie wypełnimy, ale stworzymy być może jakieś pole do takiego dialogu, no, to poznać się, bo to też jest zastraszające, że po prostu my na o sobie nic nie wiemy tak naprawdę. No, oni są tu obecni w zasadzie zaraz po, po chyba mniejszości żydowskiej, Tatarach, no, są tak organicznie związani z naszą kulturą. No i jest prawie dwadzieścia milionów Romów w Europie. Są coraz bardziej, można powiedzieć, niewidoczni. Nie mówimy o jakiejś małej grupie, to jest, to jest dwudziestomilionowy naród. No Papusza nam jakoś strasznie działała na głowę, dlatego że ja myślę, że każdy coś z nas gdzieś słyszał, wie, no ten taki mit jakiejś poetki wyklętej, matki poetów wyklętych, teraz tak na zachodzie ją nazywają. To każdy coś słyszał, ale nie do końca wiedział, tak? I, i to gdzieś tak no, nosiliśmy, szukaliśmy cały czas jakiegoś sposobu na opowiedzenie tego i nie, przez wiele lat, jak mówię, nie mogliśmy znaleźć klucza, bo nie chcieliśmy tej cepeli i dopiero nasz przyjaciel przyniósł nam muzykę Janka Kantego. Mówi, czy wyście to słyszeli? Nie słyszeliśmy, nie znaliśmy tej muzyki. I okazało się, że to, jest, to było napisane, zamierzone jako pierwsza w historii na świecie opera, której libretto jest w języku romskim, bo tym librettem są wiersze Papuszy. I my dopiero jak to usłyszeliśmy, to zrozumieliśmy, że mamy klucz do tego filmu, tak? Że już ktoś uwierzył też na tyle w, w ten jej talent, w te wiersze, w tę poezję, że wyniósł to już na poziom tej sztuki tak zwanej wyższej, że nam będzie łatwiej się od tego odbić, tak, niż te tutaj w jakichś krzaczorach jakieś gitary i jakieś takie. No. <laughs> No i bardzo chcieliśmy. Ja, ja myślę, że, że, że i raz, że Romom się należy. Ja myślę, że nam samym się ten film należy, um, bo, bo nic nie wiemy o, o, o tych, którzy są tak blisko i naprawdę są organicznie związani z naszą kulturą. I to jest, myślę, że to jest też wielkie współczesne pytanie, czy wśród nas w ogóle jest miejsce dla nomadycznych społeczności. To pytanie nie dotyczy tylko Romów, ono dotyczy grupy Samich w Skandynawii. To ten problem, problem to przed tym pytaniem stoją wszyscy w krajach Magrebu, tak? No, czy w ogóle jest miejsce, tak? I to jest, to jest też to pytanie Kapuścińskiego, a w zasadzie teza, no, on to stwierdził, no, że wiek dwudziesty pierwszy jest wiekiem innego. Jak z tego innego nie robić obcego tylko. Dla mnie jest jeszcze jedna rzecz, której może się nauczyłam, że ja mam wielkie opory i wielki niepokój i bardzo podejrzanie patrzę na słowo integracja. Ja mam jakieś takie przeczucie, że to w mechanizmie demokratycznym jest coś, co jest wartością i może być wielkim zagrożeniem, że to gdzieś też może tak wyrównywać te, te różnice. One oczywiście mogą najpierw oznaczać taką popkulturę, te, te, te europudingi, ale to jest jakieś wielkie zagrożenie. Zresztą w, w wypadku Romów a integracja w ogóle nie wchodzi w grę, to nie jest, to nie jest żadne rozwiązanie. To, no, I zresztą mam nadzieję, że ten film tak naprawdę, on chyba ma jedną funkcję, bo ja zawsze mówię, że sztuka nie ma żadnych obowiązków oprócz jednego, żeby nie uszkadzać, że on pozwoli im odzyskać tę pamięć, o której oni mówią. I tak naprawdę, że oni powinni sami robić filmy o sobie, tak? To jest jeszcze, myślę, że oni najlepiej wiedzą, jak rozwiązywać swoje problemy, jak opowiedzieć swoje historie. To, to tyle.
Czy jeszcze ktoś czuje potrzebę zadania pytania w tej chwili?
Mnie bardzo, bardzo wzruszył, poruszył i naprawdę bardzo dziękuję, ale mam pytanie, czy gdyby Państwo jeszcze raz mieli go robić, to w taki sam sposób coś by Pani zmieniła w nim, czy zostałby ten sam obraz, który zresztą jest przepiękny, więc.
Wie pani, my w ogóle staramy się, jak już te filmy sobie pójdą, nie oglądać, bo ja bym zmieniła wszystko. Jak ja patrzę, <laughs> na przykład Nikifora nie możemy oglądać po latach, nie możemy uwierzyć, że taką jakąś cukierkową opowieść zrobiliśmy. Ja myślę, że się, y, chyba, że najważniejsze jest to, żeby za każdym razem no też od własnej jakiejś twórczości przemyśleć. No my też się zmieniamy, tak? Y, nie wiem, ja bym zmieniła na dzień dzisiejszy pewnie wszystko, ale jeżeli pani pyta o to, czy na pewno nigdy w Niechciarzu miał klasyczną taką strukturę biograficzną i tak dalej. Nie, zrobiliśmy jak umieliśmy. A ja myślę, że czas zweryfikuje wszystko.
Fantastycznie. Fantastycznie, dziękuję bardzo za wszystkie filmy. Fantastycznie.
Wielkie brawa.
Ja już będę się z Państwem żegnać, bo...